Cześć, witajcie, z tej strony Trafi dla serwisu ehardware.pl. Witam Was po dłuższej przerwie. Niestety nie miałem za bardzo ostatnio czasu na to, żeby nagrywać kolejne materiały, ale po ostatnim PGA w Poznaniu wreszcie ten czas się znalazł. Miałem tam okazję spotkać, poznać chłopaków z firmy Xtrfy lub Xtrfy, jak to woli, którzy mieli tam swoje stanowisko i prezentowali produkty właśnie tej firmy. Był też tam, że tak powiem, już dinozaur sceny Counter-Strike'a, ale nadal znany i myślę, że chyba lubiany. Był to Heaton, z którym można było tam zagrać sobie pojedynek 1 na 1 o jakąś nagrodę. Udało mi się też otrzymać od nich bezpośrednio i w sumie też od procpu.pl za ich pomocą myszkę tutaj <clears throat> Heatonową. Dlaczego mówię hitonową? Ponieważ on twierdzi, że ją tutaj opracowywał. Jest to myszka Xtrfy M3 by Heaton. No Heaton tutaj, jego głównym wkładem w tą myszkę jest kształt, co zresztą jest jego dedykacja na opakowaniu i tam Heaton wypowiada się właśnie, że jest to jego tak jakby wkład właśnie w tą myszkę. Myszka opiera się na sensorze Avago Pixart, już w sumie Pixart 3310, czyli w sumie tym najbardziej lubianym sensorze dla prosów. Myszki Zoe i inne myszki najlepsze właśnie do Countera czy do innych gier FPS właśnie opierają się głównie na sensorze Avago Pixart 3310. Mówię cały czas Avago, bo gdzieś tam jeszcze powiedzmy ta firma no, utknęła mi w pamięci, została wykupiona czy przejęta przez Pixarta, no i Pixart teraz no, produkuje dalej te sensory. Jak widzicie, oprócz samej myszki, właśnie którą przed chwilą jeszcze raz ją pokażę, w opakowaniu znajduje się, to jest opakowanie, skromne, bez tam jakichś wodotrysków. No to jest tylko opakowanie, które gdzieś tam położymy sobie albo nawet i wyrzucimy. Tu jest dedykacja Heatona. Także jeżeli chodzi o samo opakowanie, w środku oprócz myszki znajdziemy jeszcze książeczkę z instrukcją, jak myszkę zainstalować, podłączyć oraz jak zmieniać DPI. Jest też oczywiście język polski, co jest na duży plus. To jest takie właśnie opakowanie, w którym znajdowała się ta książeczka oraz jest naklejka Xtrfy z logiem Ninjas in Pyjamas. Dlaczego Ninjas in Pyjamas? Ponieważ ta firma bardzo mocno jest powiązana, wręcz wywodzi się z tego gamingu. Więc dlatego właśnie jest tutaj to logo. Ale mam jeszcze dla Was tutaj właśnie otrzymałem od Joakima i Heatona taką koszulkę.
Xtrfy Ninjas in Pyjamas. Jak widzicie, są tutaj, są podpisy tutaj graczy zespołu Ninjas in Pyjamas, więc jest to unikat. Koszulka jest w rozmiarze M i ta koszulka będzie do wygrania już nie u nas na kanale, ale na fanpage'u sklepu procpu.pl, który też właśnie, mówię, pomógł mi w uzyskaniu tej myszki do tego materiału. Więc jeżeli chcecie tą koszulkę wygrać lub wziąć udział właśnie w konkursie o tą koszulkę, to zapraszam Was na fanpage ProCPU, sklepu procpu.pl, ponieważ tam myślę, że już właśnie od dzisiaj, w momencie kiedy ten materiał się ukazuje, zacznie się już konkurs o tą koszulkę. Ale pomijając samą koszulkę i konkurs, przejdźmy teraz do samej myszki. Za chwilę ją podłączę, zobaczycie, jak wygląda podświetlona oraz opiszę jej najważniejsze cechy. Także zapraszam. Myszka jest podłączona, jak widzicie, bardzo ładnie się podświetla w takim kolorze żółtawo, nie wiem, takim jasno-zielonym. Jest to taka kolorystyka właśnie marki Xtrfy. <clears throat> Tak właśnie wygląda. Tutaj jest podpis jakby... Tak, to jest podpis Heatona. Tutaj jest podświetlane logo. Koloru oczywiście nie możemy zmieniać, bo tak jak powiedziałem wcześniej, myszka jest bezsterownikowa, czyli tylko jest ten jeden kolor do podświetlenia, żadnych tam wodotrysków 16 miliardów i w ogóle tam takich rzeczy. No więc tyle. Tutaj jest jeden z boków myszki. Ten, pod którym mamy oczywiście kciuka. Mamy dwa przyciski boczne, tutaj żadnych więcej dodatkowych przycisków bocznych nie ma po tej stronie, powiedzmy tak jak ma to miejsce w Zowie. Uważam, że bardzo dobrze, bo ja osobiście jak grałem na myszkach, które miały, testowałem myszki, które miały te przyciski tutaj po boku, to mimowolnie, przez to, że jestem przyzwyczajony do myszek dla graczy prawoprofilowych, praworęcznych, to mimowolnie te przyciski gdzieś tam, prawda, włączałem. Przewód, jak widzicie, też jest w kolorystyce tej takiej czarno-żółtej. Rolka, ja nie wiem, czy ją dobrze tutaj widać, ma takie wypustki specjalnie, żeby po prostu dosyć dobrze się ją operowało i czuć pod palcem, jak się przewija, bardzo taki drobny przeskok, w sensie, że no, odstępy pomiędzy przeskokami są bardzo małe, więc można bardzo, jest ona, ta rolka jest bardzo precyzyjna, tak to trzeba powiedzieć. Co zresztą też jest gdzieś tutaj w jednym z punktów opisane: scroll well with distinct steps for increased control. Czyli po prostu, tak jak mówię, no, polepszona kontrola dzięki temu, że po prostu te przerwy między między skokami są dosyć, dosyć małe. Ja przyzwyczajony jestem ogólnie do rolek takich właśnie, które miały większe te przerwy, więc na razie gdzieś tam powiedzmy dopiero po tygodniu grania testów z tą myszką udało mi się do tego przyzwyczaić. Pod spodem mamy tutaj raz, dwa, trzy dosyć duże ślizgacze teflonowe. Jest oczywiście serce, czyli ten, tak jak już chyba wspominałem wcześniej, sensor Pixart Avago 3310. Jest on tak ładnie tutaj obklejony taką naklejeczką Xtrfy. Epic Sensor zresztą jest tutaj napisane, <laughs> no bo jest to faktycznie taki sensor dosyć, dosyć epicki. No i tutaj jest przycisk do zmiany DPI. Tak, dokładnie w tym miejscu. W tym momencie świeci się na niebiesko, co oznacza, że mam w tym momencie włączone 1600 DPI. Tutaj w tym miejscu dodatkowo jeszcze mam kolejny taki jakby przełącznik suwak do zmiany polling rate. Możemy zmieniać sobie między 125, 500 i 1000 Hz. Oczywiście w locie po prostu przełączamy sobie ten suwaczek. Polling rate jest to po prostu czas odświeżania informacji, które przepływają między myszką a komputerem. Im wyższy polling rate, tym bardziej obciążamy nasz procesor, więc powiedzmy, jeżeli mamy słabsze maszyny, to teoretycznie powinniśmy mieć ten polling rate troszeczkę niższy, aczkolwiek wydaje mi się, że dzisiejsze procesory, nawet te słabsze typu i3 czy i5, bez problemu sobie radzą z takim polling rate jak 1000, więc to raczej nie ma co tutaj sobie oszczędzać. Oczywiście jak zmieniamy ten przyciskiem DPI, to ten kolor też się tego tutaj, tej diody, która nam wskazuje, jaki jest dany DPI, zmienia się. W tym momencie jest czerwony, czyli właśnie jest to najmniejszy DPI 400. DPI zmienia się stopniowo od 400 przez 800, 1600, 3200 i 4000. To jest najwyższe DPI, które ta myszka tutaj posiada przy tym sensorze. Ja osobiście mówię, używam tutaj 1600 DPI, skaluję sobie to sensitivity już w samej grze, bo jest taki specjalny przelicznik po prostu, którym można sobie to jakoś fajnie przeliczyć. Ten sensor oczywiście im wyższy DPI przy tym 1600 wcale nie gubi, gdzieś tam powiedzmy nie robi jakiejś tam akceleracji wstecznej, więc spokojnie, swobodnie można sobie na takim DPI grać, a nie opierać się powiedzmy tak jak wszyscy grają na tym 400 DPI, bo wszyscy inni tak grają. Więc jak sobie zresztą popatrzycie na statystyki, jest taka strona, gdzie można poczytać, na jakich DPI grają prosi, no to to wcale nie jest tak, że wszyscy grają na tym 400. Jest to gdzieś tam rozkłada się w jakiś sposób.
No mówię, ale tutaj jeżeli chodzi o samą myszkę, przejdźmy do tej specyfikacji, bo to jest najważniejsze. Przyciski pod palcami mamy Omrony, które działają bardzo szybko, łapią coś jak w Razer DeathAdder. Tutaj po boku dodatkowo są te dwa boczne i one, co ciekawe, mają przełączniki Kailh. Nie wiem, czy są przełączniki mechaniczne, ale też bardzo fajnie, precyzyjnie, ciężko, znaczy ciężko, tak z wyczuciem dosyć dobrze chodzą, nie wchodzą za głęboko, jest to konkretny produkt. Sensor, tak jak już wcześniej wspominałem, Pixart Avago 3310, kształt, profil dla praworęcznych, no i chyba tyle. Przewód w oplocie, co jest plusem. Jest on troszeczkę sztywny, długo czasu potrzebowałem, zanim on mi się trochę rozłożył na tym stole, pomimo cord holdera. Gdzieś tam powiedzmy potrzebowałem trochę czasu, czasami ten kabel mi się majtał podczas gry i troszeczkę mi przeszkadzał. Podświetlanie w kolorze zielonym, myszka bezsterownikowa, czyli typowy produkt dla prosów, którzy chcą jak najlepiej, prawda, grać w tego CS-a. No chyba tyle, nie? Jeżeli chodzi o tą specyfikację. To, co jest w opakowaniu, już Wam na samym początku pokazywałem. Więc pokrótce jeszcze tylko powiem, jak tej myszki się używało. Potrzebowałem około 4 dni po przesiadce z Fnatic Gear Flicka do tego, żeby się do tej myszki przyzwyczaić. Już w pewnym momencie nawet pomyślałem, że nie, poddaję się, że chyba poddam się i po prostu nie będę na tej myszce grać, bo no pomimo tego, że lubię takie właśnie myszki dla praworęcznych, to jednak no jakoś nie potrafiłem się, kurczę, do niej przyzwyczaić tak maksymalnie. Ale mimo wszystko skłaniała mi bardzo duża precyzja tej myszki, że jednak gdzieś tam jest delikatna różnica między tym flickiem na plus dla Xtrfy'a przy tych takich bardzo precyzyjnych strzałach, jak to się mówi, bańkach w banie. Więc to mnie skłoniło do tego, żeby jednak spróbować powalczyć z tą myszką trochę dłużej i przyzwyczaić się do niej. No i udało się, gdzieś tak po tygodniu czasu naprawdę przyzwyczaiłem się do myszki i powiem szczerze, że zostaję z nią na razie i spokojnie mogę ją polecić. Jest to produkt naprawdę wykonany ze świetnych też materiałów, tak jak inne produkty Xtrfy'a. Nie jest to jakiś tam powiedzmy tani chiński plastik. Naprawdę bardzo miło się trzyma to w ręce. Tutaj te boki nie wykonane są z gumy, ale z takiego jakby materiału, który powoduje, że jednak ta przyczepność jest bardzo, bardzo duża. Nie jest to taki typowy, bezczelny plastik, tylko jest tak jakby taki właśnie delikatnie gumowany, nie wiem co to jest. Naprawdę bardzo ciekawy materiał, który powoduje, że doskonale się tą myszkę trzyma. Cóż mogę więcej powiedzieć? Zapraszam Was do konkursu jeszcze na fanpage'u ProCPU o koszulkę Ninjas in Pyjamas Xtrfy z podpisami NIP-u. I to chyba tyle, jeżeli chodzi o myszkę, o taki szybki pokaz, unboxing produktu Xtrfy M3 by Heaton. Zapraszam Was wkrótce do kolejnego materiału. Dzięki za uwagę.